Witam wszystkich widzów w odcinku sto szóstym. W nim nagramy sobie misję o nazwie Wooden Building, czyli drewniana budowla. To startujemy. E, No dobrze, i co tutaj mamy? Musimy iść na początku w górę, a tutaj będziemy mieli element zręcznościowy, ponieważ przejdziemy pod kamieniem. On będzie za nami spadał, a my musimy, uciekając przed tym kamieniem, jeszcze zebrać spinkę, która jest tam po prawej stronie. Dlatego zaczynamy sobie od takiego właśnie motywu zręcznościowego. No i teraz tutaj, żeby przedostać się dalej, to musimy coś zrobić z tymi kamieniami. Tego może sobie wypchniemy w lewo, tego możemy tylko zrzucić w dół. E, Musimy zrzucić tą kolumnę kamieni. Tylko czy lepiej uciec w lewo, czy lepiej uciec w prawo? Jak pójdziemy w lewo, to spadnie tylko jeden kamień, drugi wciśniemy w prawo, ale trzeci nam i tak zablokuje przejście, dlatego musimy odejść w prawą stronę. Wtedy dwa kamienie spadną w dół, a ten trzeci przepchniemy sobie w lewo i mamy przejście dalej. No i fajnie, to mamy zrobione. Idziemy sobie do kolejnego pomieszczenia. E, teraz co tutaj? E, jest tutaj jakaś pomarańczowa dyskietka. Jeżeli tą dyskietkę byśmy zniszczyli, to eksplozja by zniszczyła też murek, który nam chyba blokuje przejście do jakiegoś kolejnego pomieszczenia. Tylko że musimy coś na tą dyskietkę zrzucić. Jakiś kamień. E, W zasadzie... O kurczę. Pomyliłem się, zapomniałem, że to ze spacją trzeba zjeść tą spinkę. No nic, tak się zagapiłem po prostu. E, Na szczęście to i tak e, początek planszy, więc szybko to sobie nadrobimy. E, Dobra, i teraz tak, tutaj zrobiliśmy sobie miejsce, teraz tą spinkę ze spacją oczywiście. No bo można by to w zasadzie tak zrobić, żeby tym kamieniem, który teraz jest nad nami, rozwalić tą dyskietkę, żeby go po prostu zrzucić i przepchnąć w prawo.
E, tylko tak myślę, co zrobić z tym kamieniem, który nam teraz blokuje dojście do spinki. E, ten kamień i tak trzeba będzie przepchnąć w lewo. Ten kamień trzeba będzie przepchnąć w lewo i on by tutaj prosto spadł na tą dyskietkę. Tylko że musimy najpierw i tak zrzucić ten. Hmm. Jakby to wszystko zrobić, żeby to było dobrze? Chociaż nie, no możemy po prostu chyba tak to zostawić. Teraz sobie przejdziemy dookoła, skorzystamy tutaj z tej szpulki dwustronnej, żeby ten kamień opadł. No właśnie, bo żeby wziąć tą spinkę, to musimy iść od tej strony. I teraz jakby już nie możemy się wrócić górą, dlatego i tak musimy ten kamień wypchnąć w lewo. Więc to właśnie jego użyjemy, żeby tą dyskietkę zniszczyć. A tamte kamienie sobie zostały po lewej stronie, tak jak są i już w żaden sposób to nam nie przeszkadza. No to mamy to zrobione, idziemy dalej. No tutaj musimy iść w ten sposób, bo innego wyjścia nie ma. E, tutaj no w dół za bardzo nie pójdziemy na razie, więc musimy pozwolić temu kamieniowi opaść. I tutaj będziemy mieli motyw z nożyczkami. No jak widać, musimy tych nożyczek użyć do tego, żeby rozwalić te murki po prawej stronie i w ogóle przedostać się tam dalej. Trzeba to w dobrym momencie zrobić. Ja może te nożyczki odbiję. Już nie, może je odbiję tutaj, żeby mieć więcej czasu i teraz szybko zrzucamy na nie kamień. Dobra, to mamy zrobione. I teraz co tutaj? No trzeba by pozbyć się jakoś tych kamieni, bo musimy tam wejść do samego końca w lewo. Czyli trzeba by najpierw zrobić tak, żeby te kamienie tutaj poleciały. Teraz ten nie może nam spaść w lewo, i, bo by nas przyblokował, więc go przepychamy od razu w prawo.
I teraz już sobie bierzemy spinkę, ten kamień przepychamy w prawo, bo tutaj mamy zostawione miejsce. I idziemy dalej. No do tej pory mieliśmy takie ciasne pomieszczenia. Dosyć trudne były te motywy i ten z dyskietką, i ten z tymi nożyczkami. Trzeba było trochę pomyśleć, a teraz to widzę wychodzimy na jakąś bardziej otwartą przestrzeń. Tutaj mamy dużo kamieni ustawionych co drugie pole. Taką jakby szachownicę nam tworzą. I gdzieniegdzie między tymi kamieniami jeszcze są spinki. Czyli nic trudnego, po prostu sobie będziemy warstwami po jednej warstwie te kamienie zrzucać. Jak będą jakieś spinki, tak jak teraz, to je będziemy sobie zbierać. No i przesuwamy się pomału w górę. Tutaj się coraz bardziej rozszerza, widzę to pomieszczenie. Bierzemy sobie spinki i zrzucamy kolejną warstwę. Teraz może to zrzucimy, od razu sobie zbierzemy tą spinkę, żeby ona gdzieś tam nie poleciała na dół. Tutaj mamy następną spinkę. Teraz sobie od razu załatwimy z tą spinką i zrzucamy dalej. Teraz może sobie weźmiemy tą od razu spinkę. Na razie tą lewą stronę sobie zostawimy, dokończymy już to, co jest tutaj po prawej stronie. Zrzucimy to wszystko, żebyśmy tutaj mieli jak najwięcej miejsca. Tutaj jak widać też na górze jakieś nożyczki chodzą, dużo nożyczek. To nam się przyda tutaj jak najwięcej wolnej przestrzeni. Więc to wszystko sobie zrzucamy. O, i teraz, żeby przedostać się gdziekolwiek dalej, to musimy te nożyczki wypuścić. Niestety minimum dwie pary musimy już wypuścić tych nożyczek. Dobra, niech one sobie pójdą. My teraz wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Aha, tutaj jest wyjście. Musimy ten kamień przepchnąć w prawo, żeby nam tego wyjścia nie przyblokował. Teraz bierzemy sobie te spinki. O kurczę, tak chciałem pójść teraz do końca w lewo, ale kamień by spadł na wyjście, czyli musimy jednak wydostać się stąd jakoś górą.
To zrzucimy sobie to. Poczekamy, aż te nożyczki sobie pójdą. Zostały nam jeszcze trzy spinki do zebrania. One są wszystkie tutaj na górze, tylko że zjadając jakiekolwiek spinki, wypuszczamy kolejne nożyczki. Więc, więc musimy szybko te spinki zabierać i uciekać. Kurde. E, dobra, szybko zabieramy tą spinkę, zanim te nożyczki przyjdą i uciekamy już prosto do wyjścia. I w ten sposób kończymy tą średnio trudną misję sto sześć. Udało nam się ją zrobić za drugim podejściem.